Mamy dla was zajaweczkę. Opowiemy wam troszeczkę. Pewnie znacie już Kopciuszka. Tu się robi Popieluszka.
Była sobie sierota. Od wsi do wsi chodziła.
Od dworu do dworu. Służby szukała. Oj, Matkowica, to pojadę, Barankowica, to pojadę, Barankowica. Nie, na pewno to piękna historia.
To co my możemy dołożyć do tej opowieści, słuchajcie? Ja mogę dołożyć instrumenty.
Mamy też lalki, które zostały zrobione tutaj przez e, polską, a nawet podlaską twórczynię e, ludową. I z takich e, przedmiotów, e, rzeczy, instrumentów, które są tutaj stąd nasze, chcemy korzystać właśnie.
Mhm.
I snuć naszą opowieść.